Chciałabym Wam przedstawić niezbędnik Wielkanoc. Znajdziecie w nim mnóstwo kart wzbogacających słownictwo oraz aktywności. Między innymi rodzaje pisanek wraz z definicjami. Obok zgromadziłyśmy sobie konkret, tak aby dzieci mogły oglądać to, co jest na kartach. Aktywności policz i zaznacz klamerką. Różnego rodzaju karty językowe, rymy, które nawiązują do tematyki wielkanocnej oraz karty pary. W niezbędniku znajdziemy również foldery kontynentalne dotyczące Wielkanocy na całym świecie. Tradycyjnie puzzle dwu-, cztero-, sześcio- i dziewięcioelementowe, aktywności matematyczne, jak i domino, sudoku, układanki i krzyżówki wielkanocne. W zawartości znajdziemy również potrawy, które są serwowane w Wielkanoc wraz z definicją, którą dzieci mogą sobie przeczytać. Karty dotyczące zawartości koszyka wielkanocnego, zwierzęta wielkanocne, jak i symbolika kwiatów wielkanocnych. Wśród aktywności znajdziemy również kolorowanki, pisanie w różowej liniaturze, cięcie po linii, jak i dziurkowanie kształtu. W niezbędniku tematem, którym będziemy się zajmować, jest cykl życia kury. Do tego też mamy figurki, które uatrakcyjniają pracę z tym materiałem. Karty trójdzielne Montessori na temat Wielkanocy, jak i przygotowań do samego święta. W niezbędniku wiele ciekawostek, między innymi właśnie tych, które dotyczą obchodzenia tego święta. Już niedługo Wielkanoc. Skorzystaj z naszych materiałów, aby wcześniej móc porozmawiać na tematy związane z Wielkanocą.